Cześć! Witam Cię w moim salonie paznokci. Miło mi Cię widzieć i bardzo się cieszę, że zdecydowałaś się dzisiaj przyjść do mnie. Trochę żeśmy się już nie widziały. Okej. <laughs> Pokaż mi proszę swoje dłonie. Co my tu mamy? Ojej. No właśnie, ja już nie miałam terminów, ale jak mi powiedziałaś, że ta jedna ręka ci napuchła, to poprzestawiałam klientki w grafiku i postanowiłam cię przyjąć, bo to, to nie żarty. Zobacz, tą masz taką spuchniętą, a tą normalną. Jak to zrobiłaś? Aha. A to nie jest jakaś reakcja alergiczna? Mhm. Byłaś na, w jakimś innym miejscu, tak? Na paznokciach? Nie, ja się nie obrażam absolutnie, bo ja wiem, że u nas jest bardzo ciężko z terminami, więc w ogóle się tym nie przejmuj. Poza tym, no, ja nie mam <laughs> wyłączności na twoje dłonie i paznokcie, ale widzę, że ktoś tutaj ci zrobił e, dużą krzywdę, bo ta ręka jest naprawdę bardzo spuchnięta. Tak. A boli cię to? Mhm. E, no dobrze, ja się postaram coś tutaj zrobić. Powiedz mi proszę, e, co my dzisiaj w ogóle robimy z twoimi paznokciami? Mhm. Mhm. Okej. Okej, czyli zrobienie coś z tą dłonią, e, ogólne odżywienie dłoni i hybrydka. Mhm. Wiesz co? E, bardzo chętnie zrobiłabym ci hybrydę, e, ale myślę, że w tej sytuacji, kiedy masz problem z tą dłonią i być może to, co dzisiaj ci zrobię, nie pomoże, to ja jednak wolałabym ci pomalować paznokcie zwykłym lakierem, żebyś w każdej chwili mogła to zmyć, gdyby zaistniała konieczność jednak podjechania z tym do lekarza, wiesz? Bo ee, hybryda będzie problematyczna. Mhm. Okej, czyli może być zwykły lakier, akceptujesz to? W porządku. To może zacznijmy. Ja sobie tylko założę rękawiczki. Zmartwiłaś mnie tą ręką, ale luzik. Spoko, coś zaraz tutaj e, zrobimy, a jeżeli się nie uda, to podam Ci namiar na bardzo dobrego dermatologa. Także w ogóle luz. Nie przejmuj się tym. <laughs> W ogóle opowiadaj, co u ciebie, bo już jakiś czas żeśmy się nie widziały. <laughs> Mhm. Kurczę. To poważna sprawa. <laughs> Mm, czekaj. Wiesz co, zmyję ci to, co już masz na tych paznokciach swoich. Mhm. E, a opowiedz mi, jak było na urlopie. Mhm. Mm. No pewnie. To jest strasznie piękne miejsce. Ja sama chciałabym tam pojechać. No ale klientki mnie chyba nie puszczą. <laughs> Ostatnio coraz więcej jest tych paznokci i ja po prostu pracuję, słuchaj, od godziny piątej rano do dwudziestej drugiej. Czasami nie wychodzę z salonu, więc pokaż mi tą łapkę tutaj jeszcze. O, bardziej. No, także różnie to bywa. Ale lubię tę pracę, więc w porządku. Poza tym, wiesz, nie robię ciągle tych samych paznokci. Zmieniają się twarze, zmieniają się paznokcie, zmieniają się przypadki, więc nie jest źle. Ja jeszcze troszeczkę ci tu zmyję. To jest zmywacz i taki odtłuszczacz robię ci tak jak zawsze. No zobacz, już trochę mniej. Ta ręka jest taka napuchnięta. Myślę, że będzie ok. Myślę, że zaraz to naprawimy. Okej, wiesz co, troszkę jakbyś mi mogła tutaj tą rączkę jeszcze. O, dobra. No, to pięknie, to piękny urlop. Kurczę, ja sama bym chciała taki, ale no mówię, na razie, e, na razie to nie mam co na to liczyć, bo mam nawał klientek, grafik aż do października, ale może się gdzieś wyrwę, może załatwię jakieś zastępstwo, bo już też jestem <laughs> bardzo zmęczona. <laughs> Okej, no dobra. To teraz ci troszeczkę podpiłuję te paznokcie, ok? Bo widzę, że tutaj masz takie nierówne. W ogóle też widzę, że troszeczkę ci zanikł ten paznokieć, tak średnio y, jest słabo widoczny, wiesz? Zaraz to też naprawimy. Mhm. No właśnie, właśnie. Nie, bazy proteinowej ci nie, nie położę, bo bazę proteinową to jednak pod hybrydkę. A, a ja coś tu zaraz popatrzę, spokojnie. Mhm.
No właśnie. A jak tam się wam układa? Mhm. No to pięknie. Tak, kurczę, właśnie wiesz co, sąsiad ma kota i ja czasami już dostaję kota od tego miauczenia, bo, bo klienci ciągle pytają, co tak miauczy w tle, a poza tym no wielu ma uczulenie. Mm. No właśnie, niby to sąsiad, ale wiesz, te koty czasami tutaj biegają i już miałam taki jeden przypadek, że wpadł tu kot, siedziała klientka, e, akurat alergiczna. Poczekaj chwilkę, przeproszę cię, e, zaraz do tego wrócimy. E, pójdę poproszę sąsiada, żeby zamknął te kotki. <laughs> Okej, już jestem. No właśnie widzisz, to są minusy wynajmowanego lokalu. Już jakiś czas temu właśnie rozmawialiśmy, że... Czekaj, przepraszam. E, że trzeba byłoby to pozmieniać wszystko, wiesz, że... I też już chciałabym na swoim robić bardziej. E, już też nie jestem coraz młodsza, <laughs> tylko coraz starsza. E, też już by się chciało według swoich zasad. No ale nie narzekam. Nie narzekam, póki jest praca, póki są klientki, w dodatku zadowolone klientki, to ja jestem szczęśliwa i, i przychodzę mimo wszystko z uśmiechem na ustach do pracy. Okej. No dobra, lecimy dalej. Mhm. O kurczę, no co ty? Mhm. Gdzie będziecie jechać? Kurczę, farciaro, ostatnio to widzę, że e, same wyjazdy. <laughs> Nie, jasne, należy ci się. No, wiem, ty byłaś, kurczę, biedaku, chyba ze trzy lata bez urlopu, co? No. No właśnie. A myślałaś już o kolorze? No co ty? A, ale super. Znalazłaś pierścionek w szafie. Jakiego jest koloru? Mhm.
To pięknie. Myślisz, że na tym wyjeździe on... Wow. Dobra, to wiesz, co zrobimy? Ja zrobię wszystko, żeby zeszła ci ta opuchlizna. <laughs> I żeby była akurat to ta ręka. No właśnie. Okej, to tak zrobię, żeby ci ta opuchlizna zeszła i zaraz wybierzemy jakiś taki kolor, żeby pasował do tego pierścionka. No właśnie. Ej, ale to super, to bardzo się cieszę. Myślisz, że tak? Hmm? <laughs> Czekaj, zaraz ci tu wytrę te pyłki, które zostały po piłowaniu. Oczyścimy sobie wszystko dobrze. Ale chociaż ładnie wybrał. Kurczę, to super. To wiesz co, jak się okaże, że, że to to <laughs> i o to chodzi, to daj mi znać. Bo moja siostra bardzo robi dobre przygotowania do ślubu, więc myślę, że da ci sporą zniżkę. No właśnie, pamiętasz ją. <laughs> Super, strasznie się cieszę. No dobra, kochana. To ja się wyjątkowo, w sensie nie, że, że wyjątkowo tym razem, tylko że bardzo, bardzo się postaram, żeby twoje paznokcie dzisiaj były przepiękne. <laughs> Kiedy lecicie? A, pojutrze, okej. To myślę, że jak ci dam to, co tutaj ci chcę dać na tę tę łapkę spuchniętą, to powinno zejść. Okej. Okay. Mówisz, że jaki to jest kolor tego pierścionka? Mhm, mhm. Okej. Bo wiesz co, ja mam bardzo dużą paletę, jeżeli chodzi o hybrydkę, natomiast jeżeli chodzi o zwykły lakier, um, no to jednak obecnie do tego, co mi powiedziałaś, to myślę, że takie trzy kolorki. Mhm. Okej. Czyli zielony w ogóle całkiem odpada. Przepraszam. E, I co? Jak myślisz? Mhm. No do twojej urody, karnacji, do opalenizny, no to myślę, że jednak czerwony, ale kolorystycznie do pierścionka ten, tylko żeby wiesz, <laughs> nie wyszło na to, że wiedziałaś. Mhm. Mhm. No dobra, to czerwony. To czerwony tu na chwilkę jeszcze postawię. Niech te łapki twoje po tym piłowaniu odpoczną. I ja sobie zrobię jeszcze tutaj jedną rzecz, tylko zdejmę rękawiczki, będzie mi wygodniej. Spokojnie, wiesz, przecież ja mam ręce zdezynfekowane, odkażone. E, narysuję sobie tutaj, to jest taki specjalny e, pisak manikiurzystek i narysuję sobie tutaj e, twój obręb paznokci, bo e, jakoś ci zbladły te ręce, ja tego obrębu nie widzę.
Spoko, spoko, to się potem zmyje. Bez większego problemu. Ale podejrzewałaś coś w ogóle? Jak to się stało, że znalazłaś ten pierścionek w szafie? Aha. Kurczę. Piękna historia. Nie, ale to się cieszę bardzo. Ale to jest takie zaskoczenie, czy wyście to planowali? Mhm. Nie, no to pięknie, to się postarał facet. Jeszcze wiesz, zobaczymy. Zobaczymy jak z realizacją na koniec, ale myślę, że będzie dobrze. Tak jak go znam, to myślę, że zrobi coś super. Mhm. Już się nie przejmuj. Ty się zrelaksuj, w ogóle o tym nie myśl i słuchaj, dam ci jeszcze tylko jedną radę, jeżeli mogę. Właśnie miałam kiedyś podobny przypadek. Też koleżanka moja sobie robiła u mnie paznokcie i właśnie też się nakręciła przed wyjazdem, że tak, że Michał jej się oświadcza, że tego, że śmego, że tamtego. I słuchaj, chodziła taka zestresowana cały wyjazd i tak już tego bardzo wyczekiwała. I nie wiem, czy on się zorientował, że ona wie, czy po prostu ona była taka nieznośna przez to, że tak czekała, że on biedny z tym pierścionkiem w kieszeni wrócił, bo po prostu się zestresował i są teraz szczęśliwym małżeństwem. No ale tam się nie obyło bez <laughs> perypetii, więc nie stresuj się, nie czekaj na to, chociaż wiem, że będzie trudno. Okej, dobra. Mam już twój obręb paznokci narysowany. Kolorek wybrany. Eee, mamy paznokietki otłuszczone, dobrze, to już zrobione. Okej, to lecimy. No. Ale to pięknie, to powiem Ci, to tylko poproszę jakieś zdjęcia, <laughs> jak już będziesz w stanie. O. No, wreszcie ta dłoń nabiera jakiegoś wyrazu, powiem Ci, bo już masz tak blade. No. No ten wyjazd ostatni na pewno w tym nie pomógł, bo tam jest raczej zimno i słońca brak. Więc się nie dziwię. Możesz też zawsze tutaj do mnie przyjść na solarium po, po dwie trzy minutki. No i no, chociaż tobie to tak z pięć, nie więcej na pewno na początek. Żeby ta twoja skóra po tej Norwegii się nie spaliła. No. Pojedziesz, kurczę, na takie wielkie słońce i co?
No właśnie. Nie, nie chodzi mi o to, wiesz, bo e, jasne, ja na przykład nie rozumiem kobiet, które idą na e, solarium przed wyjazdem, bo nie chcą być aż tak blade. Ale to zupełnie nie o to chodzi. To, to nie chodzi o to, że to jest wstyd pierwszego dnia rozebrać się na plaży, jak nie jesteś wystarczająco opalona. No bo w sumie gdzie miałaś się opalić? E, tylko po prostu o to, żeby sobie nie spalić skóry. No, wiadomo. Jakiś rabacik ode mnie dostaniesz, dobrze będzie. No, pewnie, że tak. Dobra, tą jedną rękę już mamy. Um, daj mi teraz tą drugą łapkę. A kiedy ci to spuchło? Bezpośrednio po tamtych paznokciach, czy jakoś tak y, chwilkę później? Hmm. No to nie wiem. Nie, wiesz co? Mm. No albo ta, y, ta pani miała złe, stare lakiery, albo po prostu coś cię uczuliło. To, to nie jest powiedziane, że ona była nieprofesjonalna. Czasem tak jest, tylko że wiesz, ty często robisz u mnie. U mnie jesteś już przyzwyczajona do pewnych produktów i może po prostu to była taka reakcja na coś innego. Nie wiem, nie jestem w stanie ci tak na to odpowiedzieć, ale, ale mam nadzieję, że jestem w stanie ci pomóc i że pojutrze e, już nie będzie tutaj śladu. Ale dobrze, że przyszłaś dzisiaj. Dobrze, że przyszłaś, dobrze, że powiedziałaś o tej opuchliźnie, że mogłam przestawić te klientki. Wszystko jest okej. Okej. Masz już te łapki ładne. Teraz lecimy z drugą warstwą. Wiem, pamiętam, ty zawsze jak do mnie przychodzisz, to wkładając pazurki do lampy, <laughs> one się psują, ale dzisiaj nie mamy tego problemu, bo malujemy zwykłym lakierem w porządku. A mi się bardzo ten kolor podoba. Jest super. I pasuje do ciebie. No. Koniecznie mi zdaj relację z tego wyjazdu. To może ja pojadę. No, marzę już w tych wakacjach. Marzę, marzę o wiośnie. Już jest taka pogoda za oknem. A wiesz, że ja to zimnicy to raczej nie za bardzo. No właśnie. <laughs> Klaudia? Klaudia była u mnie ostatnio, wszystko u niej dobrze. Realizuje się chyba teraz w jakimś korpo, z tego co zrozumiałam. No. Kurczę, takie kiedyś byliśmy nierozłączne, a teraz ledwo co o sobie wiemy, co? <laughs> Właśnie. Okej. Schną ci paznokcie. Niestety nie mogę ci ich włożyć do lampy, jak wiesz. Ale tutaj jeszcze jakieś pozostałości. Okej. To w tym czasie, jak schną pazurki, to może coś zrobię z tą opuchlizną. Chcesz? Wiem, że lubisz. Patrz. Ty jesteś fetyszystka, kurczę. Ale spoko, ja też to lubię. I nos? Okej. Okay. E, dobra, to coś zrobimy z tą opuchlizną w tym czasie. Hmm. Tylko jeszcze niech trochę przyschnie ta druga warstwa, żeby to wszystko nie poszło na marne. Okej, trochę już przyschło. To zrobimy tak. Tutaj mam taką odżyweczkę do paznokci. Zaraz ci tu spsikam troszkę. Okej. No właśnie, to jest też mój ulubiony element w trakcie robienia innym paznokci. To strasznie ładnie pachnie. Mhm. Co, ty sama już dawno na paznokciach nie byłam. Ale to jest takie spaczenie zawodowe, wiesz, że jak robisz paznokcie, to sobie raczej nie robisz. Mm. <laughs> Okej, i jeszcze teraz taką oliwką ci zrobię. To nowość, tego ostatnio nie było. No właśnie ta oliwka ma takie troszeczkę działanie antyalergiczne i myślę, że od niej ci zejdzie ta opuchlizna.
Okej. To powinno pomóc. Poczekajmy chwilkę, niech to się jeszcze wchłonie dobrze w twoje ręce. Mhm. Mm, teraz jeszcze ja muszę założyć rękawiczki na chwilkę, żeby ci wklepać krem. No ja to lubię robić w rękawiczkach, bo tego kremu zawsze jakiś tam nadmiar zostaje. A jak ja mam klientki jedna po, po drugiej, to żeby mi się ręce nie ślizgały, narzędzia w tych rękach, to po prostu wyrzucam rękawiczki i już. No, poczekamy jeszcze chwilkę. Będziesz miała piękne paznokcie. I mam nadzieję, że to będzie najpiękniejszy wyjazd w twoim życiu. Okej, daj jedną łapkę. No, masz piękne te paznokcie, strasznie mi się podobają. O, już znalazłem ten lakierek, dobrze. Okej. Teraz drugą daj. No i to jest normalna, tamta taka spuchnięta, kurczę, nie wiem. No zobaczymy, jak to będzie. Ten kremik też jest taki antyalergiczny, więc jak coś, to wiesz. Myślę, że będzie dobrze. A jakby ci to do jutra nie zeszło, no tak do, do jutra do wieczora, to dzwoń koniecznie. Mhm. Jakby coś, to takie mam zastrzyczki małe jeszcze. Antyalergiczne i to na pewno zejdzie, tylko po prostu nie chcę ci fundować zastrzyku, no bo po co masz się stresować, po co cię ma boleć, e, zwłaszcza przed takimi wydarzeniami w twoim życiu. Myślę, że i tak wystarczająco się stresujesz. Okej, no dobrze. E, chciałabym ci bardzo podziękować za wizytę. Masz piękne paznokcie. E, wdech, wydech. W ogóle się nie stresuj. Strasznie się cieszę, że jedziecie i mam nadzieję, że e, twój luby stanie na wysokości zadania i wszystko będzie dokładnie tak, jak sobie wymarzyłaś.
A w zasadzie wiesz co, nie. Mam nadzieję, że będzie dokładnie tak, że będziecie oboje szczęśliwi, zadowoleni i e, po prostu radośni. <laughs> Sama wiesz, że e, idealne zakończenia nie istnieją, więc niech nie będzie idealnie, ale niech będzie wystarczająco dobrze. Super, strasznie się cieszę. Trzymam kciuki, nic się nie bój. E, no i wracaj szybko, żeby mi wszystko opowiedzieć. Trzymaj się, hej.